Łukasz Masłowski pozostanie dyrektorem sportowym Jagiellonii Białystok co najmniej do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Dzisiaj około godziny czternastej na oficjalnych kanałach Jagiellonii Białystok, czyli obecnego mistrza Polski, pojawił się komunikat, iż dyrektor sportowy dalej będzie pracował w stolicy Podlasia. Jednym z pierwszych zadań nowo urzędującego prezesa Ziemowita Deptuły było przekonanie Łukasza Masłowskiego do pozostania w klubie, choć nie jest tajemnicą, że swoją cegiełkę w tej operacji miał też były prezes klubu Wojciech Pertkiewicz i przewodniczący Rady Nadzorczej, czyli Wojciech Strzałkowski. Myślę, że ta trójka przekonała Masłowskiego do pozostania na swoim stanowisku, choć ja uważam, że swoją cegiełkę dołożyli też kibice Jagiellonii, którzy przy każdej informacji o potencjalnym odejściu Masłowskiego, czy to do Legii, czy to do Rakowa, czy to do Widzewa, też mieli przekonanie, że Masłowski jest najlepszą osobą na możliwym miejscu i różnymi kanałami komunikacji przekonywali, by pozostał on nadal w stolicy Podlasia. No i powiedzmy sobie też szczerze, że w żadnym innym polskim klubie dyrektor nie będzie miał takiej władzy, jak, jaką ma Masłowski w Jagiellonii, bo powiedzmy sobie tak. W Rakowie Częstochowa mamy Michała Świerczewskiego i trenera z bardzo silną pozycją, czyli Marka Papszuna. Z kolei w Legii Warszawa mamy mm, Dariusza Mioduskiego, Gonzalo Feio i cały komitet transferowy, więc te kompetencje na pewno by nie były w stu procentach w rękach Masłowskiego. Też myślę, że tam teraz Gonzalo Feio będzie miał dużo do powiedzenia, a i projekt w Białymstoku, pamiętajmy, nie jest skończony, bo teraz Jagiellonia wykupi boiska Mospu Białystok, które oczywiście będzie trzeba zmodernizować, ale jest to kolejny krok, który trzeba wykonać, jeżeli chodzi o szkolenie młodzieży, które też jest, leży na sercu dyrektorowi Masłowskiemu. Także myślę, że to była decyzja, to jest decyzja win-win dla obu stron, dlatego że Masłowski będzie mógł kontynuować swój taki, można powiedzieć, autorski projekt, bo Jagiellonia jest trochę takim jego autorskim projektem i Jagiellonia, która nie będzie miała wyrwanych dwóch arcyważnych zębów, dlatego że myślę, że po odejściu Wojciecha Pertkiewicza, czyli jednego z architektów mistrzostwa, i drugiego architekta, czyli Łukasza Masłowskiego, byłoby to ciężko poskładać i z tych architektów zostałby tylko tak naprawdę trener Adrian Siemieniec, więc myślę, że wszystkich w Białymstoku, w tym mnie, nie ukrywam, cieszy pozostanie Łukasza Masłowskiego w stolicy Podlasia. No ale przed Jagiellonią teraz ym, kolejne wyzwania, okienko transferowe. Yy, klub zajmuje trzecie miejsce w P K O Bank Polski Ekstraklasie. Gra w ćwierćfinale Pucharu Polski, gdzie zmierzy się na wyjeździe z Legią Warszawa i gra też w jednej szesnastej finału Conference League, gdzie zmierzy się z serbską Baćką Topolą. Więc yy, konkludując, fajnie, że Łukasz Masłowski zostaje w Jagiellonii, to jest też dobre dla ligi, bo to pozwala mieć nadzieję, że ta czołówka w końcu się ustabilizuje i polskie kluby na poważnie będą punktowały w europejskich pucharach i w końcu dostaniemy się do tej wyma- tego wymarzonego top piętnaście, gdzie będziemy mieli dwa polskie kluby w eliminacjach Ligi Mistrzów i tak dalej, i tak dalej. Ja proszę Was o łapkę w górę, jak największą ilość subskrypcji i widzimy się w następnych odcinkach. Pomówmy o piłce. Na razie.